Siemanko widzowie, dziś oficjalnie witam was na moim kanale i zapraszam do subskrypcji, jeżeli ktoś z was jeszcze tego nie robi. Zaczynam dziś nową serię o nazwie Minecraft Wyzwania, w której moim zadaniem będzie wykonanie wyzwań, które mi zadacie w komentarzu, lecz dziś postaram się wykonać wyzwanie, które sam sobie rzuciłem, a mianowicie Parkour Challenge. Jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie dużo łap w górę, to postaram się wrócić do regularnego nagrywania. Ale do rzeczy. Autor mapki przyszykował dla nas trzy rodzaje parkurów: Easy, Medium oraz Hard. W dzisiejszym odcinku postaram się przejść poziom Easy, ponieważ nigdy nie miałem styczności z takim rodzajem wyzwania, ale najpierw pokażę wam, jak wyglądają wszystkie poziomy. Dobra, a więc widzieliście przed chwilką wszystkie poziomy, a tak jak już mówiłem wcześniej, ja będę dziś próbował przejść level easy. I jeszcze taka znacząca informacja, za każde niewykonane wyzwanie w tej serii będę wykonywał karę, którą wy mi wymyślicie i napiszecie w komentarzach. Także dobra, ja już będę zaczynał swoje próby i mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał pół godziny.
Okej.
Dobra, a więc pierwsza próba już za mną i wydaje mi się, że nie doszedłem nawet do połowy, no ale trudno, będę próbował przejść całość. To była moja druga próba i teraz nieznacznie poprawiłem swój wynik z pierwszej próby, ale i tak nie jestem z siebie zadowolony, ponieważ jak mam przejść całość, to muszę się skupić.